Prezes Marszu Niepodległości Robert Bąkiewicz. Konferencja jest poświęcona oczywiście wczorajszemu wyrokowi Sądu Najwyższemu na temat cykliczności Marszu Niepodległości. Zapraszam.
Dzień dobry, proszę Państwa. No dzisiaj z bardzo takimi dobrymi humorami stajemy tutaj na tej konferencji. Zwyciężyliśmy, zwyciężyło prawo, zwyciężyła prawda. Niechybnie ta sytuacja pokazuje, że pan prezydent Rafał Trzaskowski niestety działa poza prawem i wielokrotnie próbował już e, utrudniać e, wolność do zgromadzeń polskim patriotom. Wczorajsza decyzja Sądu Najwyższego o uchyleniu wcześniejszych postanowień Sądu Apelacyjnego i Sądu Okręgowego mówi to dobitnie. Dzisiaj polscy patrioci, polscy niepodległościowcy, narodowcy będą mogli maszerować jedenastego listopada co roku i z tego się bardzo, bardzo się z tego cieszymy. Powtórzę jeszcze raz. To, co robi pan Rafał Trzaskowski, jest niechybnie przekraczaniem prawa, jest utrudnianiem prawa, jest czymś bezprawnym, co powoduje tylko zamieszanie, wzmaga tak naprawdę emocje wokół wydarzeń, które powinny łączyć, a nie dzielić. Pan Trzaskowski dzieli, pan Trzaskowski wykorzystuje swoje stanowisko do tego, żeby, żeby wprowadzać w Polsce niepokoje, żeby wprowadzać w Polsce podziały. Na to my się nie zgadzamy. Z tego miejsca chciałbym podziękować również naszym mecenasom, którzy włożyli duży wkład w to, żeby, żeby taki werdykt zapadł jak wczoraj w Sądzie Najwyższym, czyli przywrócenie cykliczności Marszu Niepodległości. To jest mecenas Marcin Janus, który włożył najwięcej w to pracy, pan mecenas Łukasz Moczydłowski i mecenas Marcin Iwanowski. Z tego miejsca również dziękuję prokuratorowi generalnemu, który złożył skargę nadzwyczajną do Sądu, Nadzwy- do Sądu Najwyższego, która umożliwiła wczorajszy, wczorajszy werdykt sądu, z którego się bardzo cieszymy i uważamy, że no, to prawda znów zwyciężyła. No i co? Zapraszam Państwa na Marsz Niepodległości. Niech ten marsz będzie wspaniałym świętem polskich patriotów. Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
W jaki sposób chcą Państwo chronić Warszawę przed ewentualnym demolowaniem?
Ja nie wiem, o czym, o czym pani mówi. Pan Trzaskowski być może będzie próbował dokonywać jakichś, jakichś prowokacji, natomiast e, powiedzmy sobie szczerze, Marsze Niepodległości, chociażby zeszłoroczne, w którym brało udział sto pięćdziesiąt tysięcy e, uczestników, były marszem e, radości, marszem e, mówię, takiego rodzinnego spotkania po prostu e, Polaków. E, I myślę, że ktoś musi mieć bardzo dużo złej woli, żeby mówić, e, mówić o czymś negatywnym w kontekście wydarzeń chociażby sprzed, sprzed roku.
I jaka będzie trasa marszu?
Trasa marszu będzie z Ronda Dmowskiego, po, Alejami Jerozolimskimi, przez most Poniatowskiego. Będziemy schodzili potem na Wybrzeże Szczecińskie, wchodzili ulicą Siwsa na Błonia Stadionu Narodowego. Taka trasa jak od wielu, od wielu lat jest i ta trasa będzie także w ramach wydarzenia cyklicznego.
Czy będą kontynuowane te piątkowe marsze, które w, startują o czternastej z Ronda Dmowskiego, których już kilka się odbyło? Takie prequele Marszu Niepodległości.
Myślę, że na, na ten moment tych marszy wystarczy. Przypomnieliśmy o tym, że o polską niepodległość trzeba, że o polskiej niepodległości trzeba pamiętać na co dzień albo co piątek. Natomiast w tej chwili uważamy, że, że trzeba się skupić już na jedenastego listopada przygotowaniami do tego zgromadzenia i tym, żeby no, to zgromadzenie wypadło po prostu jak najlepiej. No i modlić się o piękną pogodę, tak jak w zeszłym roku właśnie mieliśmy okazję.
Czy marszowi będą towarzyszyć jakieś inne, nie wiem, konferencje? Czy będzie jakiś koncert jest planowany? Jak, jak to będzie wyglądało?
Tak, w, jeśli chodzi o Marsz Niepodległości, będziemy mieli do, no, w, do czynienia z, jak co roku, z występami artystów, którzy będą no, dużym wkładem jakby w te, w te uroczystości. Chcemy, chcemy Polaków łączyć również muzyką, łączyć wspólnym, wspólnym śpiewaniem, a dwunastego, dwunastego i trzynastego listopada będzie organizowane przez stowarzyszenie, między innymi przez Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, Forum, Forum Niepodległości, na które również serdecznie zapraszam. O tym więcej informacji w internecie na naszych stronach.
A czy przewidujecie Państwo jakichś gości zagranicznych?
Co roku są jacyś przybysze z zagranicy, natomiast my żadnych gości żeśmy na to wydarzenie ani w tym roku, ani w ubiegłych latach nie zapraszali jako Stowarzyszenie Marsz Niepodległości. Natomiast no, trzeba powiedzieć o tym, że wielu konserwatystów, ludzi o poglądach prawicowych, no jakby identyfikuje się z tym marszem, czy z ideą, z ideą tego marszu, z ideą po prostu niepodległych państw narodowych. W kontekście tego globalnego, takiego antycywilizacyjnego ataku na, na, na te na państwa, państwa narodowe. No i będziemy, myślę, że będziemy szli głównie jako, jako naród, tak? Zgodnie z hasłem silny naród, e, wielka Polska, i będzie to miało również takie znaczenie europejskie, można powiedzieć, no bo jakiś silny naród i wielka Polska to na pewno ta Polska, która działa na rzecz Europy, działa na rzecz wspólnoty niepodległych niepodległych.
Czy w związku z agresją sowiecką na Ukrainę zaprosicie Państwo też
Myślę, że będzie, tak jak mówiłem, będzie wiele osób z różnych, z różnych państw i z różnych krajów. Nie przewidujemy natomiast zapraszanie kogoś wyjątkowo. To jest święto polskiej niepodległości. To święto chcemy, chcemy obchodzić i o tym święcie chcemy pamiętać. Chcemy, żeby były flagi biało-czerwone. Morze tych flag jak, jak co roku, jak Państwo możecie się przekonać na materiałach z ubiegłych, z ubiegłych lat. I o tym chcemy, o tym chcemy pamiętać i to chcemy podkreślać.
Czy grafika Marszu Niepodległości wskazuje, że marsz ma jakieś takie przesłanie krytyczne wobec rosyjskiego imperializmu?
No tak, to jak w omówieniu samego, samego plakatu i hasła Marszu Niepodległości podkreślaliśmy, że rosyjski imperializm jest zagrożeniem dla e, polskiej państwowości, ale również dla, e, dla, naszego, dla naszego narodu. Wspominaliśmy te historyczne e, problemy z Rosją imperialną, Rosją carską, potem bolszewicką, która po prostu nasz naród, nasze państwo chciała, chciała zniszczyć. No dzisiejsza sytuacja międzynarodowa, wojna na Ukrainie ewidentnie wskazują na to, że Rosja do tych złych jakby wzorców powraca. Ta cywilizacja turańska, która tam jest głęboko zakorzeniona w instytucjach państwowych, no, oddziaływuje na pełną, na pełną skalę i no my jako Polacy się na to nie zgadzamy, widzimy w tym zagrożenie dla państwa polskiego i widzimy też, że wojna na Ukrainie toczy się no, w interesie również naszego narodu, naszego państwa. To wszystko. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy na marsz.